Okay, yesterday I was requested to do five precepts uh, when we had the dana. Is there um, people here who want to do five precepts?
Także wczoraj zostałem poproszony, żeby zrobić taką ceremonię przyjęciu pięciu wskazań. Czy ktoś z was chciałby takie coś zrobić?
Yes, a few people, sure, great.
Kilka osób, to wspaniale.
People also ask, like, they already taken the five precepts and they, they're taking the refuge. Is it okay to do it again?
E, właśnie ludzie pytali, że skoro już kiedyś brałem pięć wskazań, to czy jest e, to okej, żeby brać je znowu?
I said, look, I take my precepts every two weeks.
A powiedziałem, spójrzcie, ja swoje wskazania przyjmuję co dwa tygodnie.
So, and I take two hundred twenty-seven precepts, so you should be able to take five precepts.
<laughs> Tak, ja przyjmuję dwieście dwadzieścia siedem wskazań, także powinniście dać radę przyjąć pięć.
The more precepts you take, the better it is.
Im więcej przyjmujecie wskazań, tym lepiej.
But don't just take precepts and uh, refuge. You, you should try to um, keep your uh, training precepts as much as you can.
Ale to nie chodzi o to tylko, żeby je przejmować, tylko chodzi o to, żeby je przyjąć i naprawdę trenować, żeby utrzymać je najlepiej, jak potraficie.
Did we, did we think about people look at it in the Polish, or you were just gonna repeat them with the...
Uh, let's do them in Pali, I just, I think.
Yeah, okay. I'll just explain and then, yeah, yeah, sure.
Yeah, yeah. Także zrobimy je w Pali i wyjaśnimy, o co chodzi. I may also say a few words about uh, the society and that is sort of required to take precepts, right?
Sure, if you want in this point, or do precept first, or you wanna say a few things?
And, and refuges also, right?
Oh, yeah, absolutely. Yeah, always.
Także dodam tylko tak od siebie, że właśnie jeżeli chcecie stać się częścią stowarzyszenia, to i tak każdy członek stowarzyszenia powinien przyjąć pięć wskazań i trzy schronienia. Także teraz macie okazję jakby to zrobić przy mnichu i to jest takie formalne przyłączenie, że tak powiem.
Um,
Oczywiście nie musicie tego robić, nie musicie dołączać do stowarzyszenia, ale po prostu takie, tak jest w konstytucji, że każdy członek powinien przyjąć wskazania i schronienia, ponieważ jakby no jest to jednak grupa zrzeszająca ludzi, którzy jakoś się z tym identyfikują. Okay, so I told.
thanks. Okay, well done. So, uh, first of all, we, um, often we take the five precepts, or pretty much always we go for the refuge for the Buddha, Dhamma, and Sangha first.
Także zawsze to wygląda tak, że najpierw bierzemy te trzy schronienia w Buddzie, Dhammie, Sandze.
And that, that means really, sometimes people ask, what does it mean to be really a Buddhist? But if it's, it's really having a certain respect towards the, the Buddha, the teacher, the uh, Dhamma, the teachings, and the Sangha, the monastic order, the monks and nuns.
Także można powiedzieć, zapytać, o co chodzi w byciu buddystą. Jednym z aspektów jest to, że mamy szacunek właśnie dla Buddy, dla tego nauczyciela, który to wszystko zaczął, właśnie dla Dhammy jego nauk i dla Sanghi, czyli do zakonu mnichów i mniszek buddyjskich.
Uh, the Buddha said that as long as we have the respect towards those three things, then as long as we have that, the Dhamma will stay alive.
Budda powiedział, że właśnie tak długo jak mamy szacunek do tych trzech rzeczy, to Dhamma będzie żywa.
But once the respect starts going down, well, then we lo- we're gonna lose the teachings.
A kiedy ten szacunek opadnie, to wtedy stracimy te nauki.
And as long as you have the respect for these, uh, three things, and you have the sila, which is the five precepts, as the supporting factor, you will always find the teachings.
I jest tak, że jeżeli macie szacunek do tych trzech rzeczy i sila, czyli właśnie trzymanie tych pięciu wskazań wspiera to, to wtedy zawsze odnajdziecie te nauki znowu.
So they go sort of hand in hand.
Także one idą ręka w rękę.
And then about the five precepts.
I teraz jeśli idzie o pięć wskazań,
These are, you have to remember, these are what we call sometimes training precepts. You, you, the best of your abilities, you train yourself to, uh, follow these precepts.
także to po pierwsze są po prostu takie wskazania do treningu, czyli po prostu staramy się najlepiej jak umiemy je utrzymywać.
So that's what we call it, you refrain yourself.
Dlatego mówimy, że powściągamy się od.
But, um, because it's refraining, so sometimes people think, is it, or they ask us a question, is it okay to drink a little bit of alcohol?
I właśnie dlatego, że jest powstrzymywać się, to ludzie pytają, czy okej jest na przykład pić trochę alkoholu.
Well, then we usually ask, is it okay to kill a little bit?
Wtedy odpowiadamy tak troszeczkę, że a czy okej jest trochę zabijać?
Is it okay to, um, speak something which is not truthful sometimes?
Czy okej jest czasami mówić trochę nie, nieprawdę?
So you have to think of it that way. Sure, they're training precepts and we're not here to judge anybody, but it's up to you to start thinking this, that I train myself the best of my abilities to go towards, to live according to these precepts.
I to chodzi o to, że nie używać tego po to, żeby oceniać innych, tylko właśnie, żeby samemu się starać jak najlepiej je trzymać.
And you don't just take these precepts for yourself, so to speak.
I nie bierzesz tych wskazań tylko dla siebie,
You also, when you take the precepts, you, you give something for others.
bo kiedy przyjmujesz te wskazania, to tak naprawdę dajesz też coś innym.
So never think of these as a just, just you refrain from something, but you're also giving something. You have to have the opposite as well.
Bo to nie chodzi tylko o to, że coś powściągasz, ale też coś dajesz.
For example, the, uh, refraining from false speech, lying.
Na przykład powstrzymywanie się od kłamstwa.
The best of your ability, you always try to speak truthfully and kind words.
Zawsze staramy się mówić jak najbardziej prawdziwe i miłe słowa.
Okay, so let's go through the five precepts. So you, if you really think you can take these, so let, it's better to actually look at them, what they are.
Także jeżeli chcecie naprawdę je przyjąć, to przyjrzyjmy się najpierw, czym one są.
Uh, so the first precepts, I undertake the precept to refrain from intentionally killing living beings.
Także pierwsze wskazanie to jest, że będę trenował się, żeby powstrzymywać się od intencjonalnego odbierania życia jakiejkolwiek istocie.
Yeah, the intention is really the, the key thing about this precept.
I tutaj intencja jest kluczowa w tym wskazaniu.
So let's say you go, you drive your car.
Także załóżmy, że prowadzisz samochód,
You will always kill insects, for example.
to zawsze będziesz zabijać jakieś owady.
You came here and you look at your windscreen and there's always like dots of insects on your windscreen.
Jak tutaj przyjechaliście, to pewnie macie kilka takich plamek właśnie od insektów na waszej szybie.
But your intention is not to drive to kill as many insects as possible.
Ale waszą intencją nie jest to, że kiedy jedziecie, to żeby zabić jak najwięcej insektów.
But if that is your intention, well, then you should refrain from driving.
<laughs> Jeżeli to jest waszą intencją, to powinniście powstrzymywać się od prowadzenia.
And that same thing for whether it's you're walking or running somewhere, you're, you're bound to kill insects and things like that.
Tak samo jak chodzicie i biegacie, no to nieuchronne jest, że zabijecie jakieś owady.
But if there is a fly inside of your house, try not to just squish them. Try to best of your ability to, if you can, take them outside without killing them.
Ale to chodzi o to, że na przykład jak muchę macie w domu i jej nie chcecie, to nie chodzi o to, żeby ją tak pacnąć, tylko po prostu jeżeli chcecie się jej pozbyć, to na przykład wypuśćcie ją na zewnątrz.
And it sounds strange, but these precepts actually, it doesn't mean you have to become a vegetarian.
Ale to choć to może brzmieć dziwnie, tak naprawdę to wskazanie nie znaczy, że musicie być wegetarianami.
And sometimes a lot of people argue that it should be like that. And sure, we always praise people to, if they, they can be vegetarians and vegans.
E, to tak do końca nie jest, choć oczywiście chwalimy ludzie, którzy, chwalimy ludzi, którzy są wegetarianami i weganami.
But you don't have to become a vegetarian and, and you're not breaking this precept.
Ale nawet jak nie jesteś, nie jesteś wegetarianinem, to nie łamiesz tego wskazania.
Second precepts, I, precept, I undertake the precept to refrain from taking what is not given.
Drugie wskazanie to będę się ćwiczył, żeby powściągać się od niebrania tego, co nie zostało mi dane.
So that is really, uh, stealing.
To dotyczy kradzieży.
But again, you have to think about how far you go. Are you refraining yourself paying taxes?
Eee, tutaj trzeba też rozkminić, jak to daleko idzie, czy na przykład powściągasz się od niepłacenia podatków.
So it's up to you to put the line, like where do you put, is it actually better to be truthful and pay the taxes, because then you're, um, you're not taking what is not given. The government actually, you're supposed to pay your taxes.
I wtedy możemy się zastanowić, czy niepłacenie podatków to też nie jest łamanie tego wskazania, ponieważ jednak e, bierzesz od rządu to, co nie jest dane.
And then the opposite, obviously, try to be a, a generous person, a person who's got a heart which is wants to give.
I właśnie przeciwieństwem kradzieży jest szczodrość, czyli właśnie żeby kultywować takie serce, które lubi się dzielić.
The Buddha always praised all kind of giving, even giving to the animals is very, very, um, very good.
Buddha bardzo chwalił dawanie i nawet dawanie zwierzętom jest dobre.
He even told us monks that even if you have a little bit of uh, food left in your in your bowl where you eat, you should always give it to the animals. Even then you're making merit.
Buddha nam mówił właśnie mnichom, że nawet jeżeli zostanie nam trochę resztek jedzenia w naszej misce, to wtedy powinniśmy się nią podzielić ze zwierzętami i w ten sposób też robimy zasługi.
But it also means taking care of others, all kind of that kind of giving where you give with your mar- uh, with your mind and with your with the, with the body, speech, and mind.
I to chodzi ogólnie o taką postawę dawania, dzielenia się zarówno poprzez ciało, mowę i umysł.
Uh, number three, I undertake a precept from refrain from sexual misconduct.
Trzecie wskazanie to, że będę się trenował, żeby powstrzymywać się od e, krzywdy seksualnej czy od błędnego zachowania seksualnego.
In Buddhism, we don't, we have to be very careful not to condemn or put people in a certain boxes. You should, you know, have this kind of sexual life.
E, W buddyzmie bardzo ważne jest, żebyśmy nie potępiali ludzi i tak szufladkowali tego, że nie możesz mieć takiego seksualnego życia.
Um, it's always consensual. If the, the sexual activity is consensual, in that sense, you have to think about it, it's okay or not.
E, W buddyzmie kryterium jest zgoda. Jeżeli wszystkie strony jakby się zgadzają na te praktyki, to wszystko jest okej.
And um, so in that sense, you're also giving, you're giving, um, you're giving other people uh, freedom from that they don't have to be afraid of you and afraid of your sexuality.
I dzięki temu dajesz ludziom wolność i wolność od strachu, że nie muszą się bać twojej seksualności.
Uh, number four, I undertake the precepts to refrain from false speech.
E, Czwarte wskazanie, czyli e, będę trenował, żeby powstrzymywać się od kłamania.
So that is quite simple, but try to speak as truthfully as you can.
Chodzi o to, żeby starać się mówić jak najbardziej prawdziwie, jak tylko możemy.
In monks' precept is actually, because we have the same rule as, a, as monastics, we have the same rule. Like,
E, W zakonie mamy podobną zasadę,
and for us, it's very clearly defined what it actually means to lie.
ale w naszych właśnie wskazaniach wszystko jest bardziej wyjaśnione, jest tam bardzo precyzyjna definicja, co to znaczy skłamać.
So sometimes you can get into this idea of like doubting, did I lie or did I not lie? It's very easy to fall into that.
Czasami bardzo łatwo jest tak mieć takie wątpliwości, czy to było kłamstwo, czy jeszcze nie.
And that's for, because, and because of that, the monks' rules have to be very clearly defined, because otherwise, 'cause we have to confess these offenses, so we have to know whether we need to confess it or not.
I w przypadku mnichów te zasady muszą być dużo bardziej precyzyjne, bo od tego zależy to, że każda zasada, która została przekroczona, musi być, no tak, musimy się do niej przyznawać.
So to lie, it means you are aware that you will utter and lie, you will speak falsely.
Po pierwsze, właśnie jeżeli kłamiesz, to masz świadomość, że zaraz skłamiesz.
While speaking, you know you are lying.
I wtedy, kiedy mówisz, masz świadomość, że kłamiesz.
And after you have spoken the words, you know you lied.
I nawet po tym, jak powiedziałeś te słowa, to wiesz, że skłamałeś.
So when those three things come, uh, if they all three come, then you know you have lied.
I jeżeli te trzy rzeczy się zbiegają, to wiecie, że skłamaliście.
So if you started to tell a lie, but you refrained yourself, even in the mid-sentence, it doesn't mean you lied.
Ale jeżeli... Mm, if someone refrained in the middle?
Yeah, you started with the lie, so to speak, and then you, you the, the awareness comes and you refrain yourself and you stop that lie.
Yeah, yeah.
You, even if you refrain it, then it doesn't count.
Then it doesn't count. Także jest tak, że jeżeli na przykład zaczęliście kłamać, ale w połowie zdania się zorientowaliście i zmieniliście, no to wtedy to nie, nie, nie złamaliście tego wskazania, bo jakby odwróciliście się w procesie.
So always keep in mind, so don't get too doubtful about these things. And even if afterwards you, you're sort of like, I'm not sure, did I lie or not? Always fall into the side of, I wasn't actually, that wasn't my intention. The intention matters.
I właśnie wtedy, kiedy zastanawiacie się, czy skłamaliście, czy nie, to pamiętajcie, że zawsze najważniejsza jest intencja.
So give yourself as much as leeway, as much as rope. I don't know if you can translate that. Give you mu-, as, le- as much as leeway as you can.
So like space?
Space, it's like, okay, no, I, I wasn't lying.
Także warto sobie właśnie tak raczej dawać taką przestrzeń, że jeżeli nie było tej intencji, no to nie mówcie sobie, że kłamaliście.
But have that mindfulness in back of the mind. I'm, I'm a, I've taken precepts. I should not, I should refrain myself from lying.
Ale właśnie myślcie to w taki sposób, że kiedy bierzecie to wskazanie, to już powinniście się powściągać od kłamstwa.
And then, um, sorry, the number fifth, I undertake the precept to refrain from alcohol and non-medicinal drugs which lead to heedlessness.
I właśnie piąte wskazanie to, że powstrzymuje się od alkoholu i niemedycznych na-, e, takich substancji odurzających, które prowadzą do takiej nieuważności.
So the, so keep taking if you need to, whatever the dos-, doctor prescribes, if you have to take your medication, please take, keep taking those.
Także jeżeli macie jakieś leki przepisane przez psychiatrę czy przez lekarza, to możecie je brać.
But the, what is really pointing there is that whether it, you lose your awareness, you're taking something which makes you lose the awareness.
Ale żeby nie brać narkotyków, które sprawiają, że tracimy taką świadomość, taką uważność.
And because of that, you might fall into other problems.
Co może doprowadzić do tego, że wpadniecie w inne kłopoty.
You might utter lies, or you might commit a sexual misconduct because of that.
Możecie na przykład kłamać pod wpływem substancji albo właśnie, nie wiem, skrzywdzić kogoś seksualnie.
So, and uh, there's an uh, interesting thing. One, one time there's a quite a famous monk called uh, Thich Nhat Hanh, and somebody asked him um, if it's okay to take a little bit of alcohol.
I właśnie ktoś kiedyś zapytał Thich Nhat Hanha, e, takiego sławnego nauczyciela, czy okej jest napić się troszkę alkoholu.
It was um, elderly grandmother, and obviously Thich Nhat Hanh, he lived in France, and in France it's a small, a normal part of the culture to drink a little bit of wine at nighttime with the dinner.
Ale właśnie to była taka starsza pani i to jest norm-, ona jest, była z Francji, a w Francji jest taki zwyczaj, że do takiego obiadu pije się troszkę alkoholu.
So why is it bad for this old grandmother just to take a glass of wine at, with the dinner?
Także czy jest coś złego w tym, żeby sobie starsza pani wypiła troszeczkę wina do obiadu?
And I, I liked what the Thich Nhat Hanh was saying. He said that you as a grandmother, you're setting up a precedence.
Precedence? In other word?
Other people look at you, you know, you're setting.
A, e, okej, czyli jakby no jako st-, właśnie taka starsza pani dajesz przykład innym.
So you as a grandmother, you're setting up an example for your grandchildren, for example, it is okay to drink.
To na przykład właśnie babcia daje przykład swoim wnukom, czy okej jest pić.
But again, look, these are training precepts. Sometimes you fall off. Sometimes you won't be able to live up to the uh, them a hundred percent, but you are training yourself to keep yourself into this sila.
I to właśnie pamiętajcie, że to są takie wskazania treningowe, że oczywiście bardzo trudno jest trzymać je tak w stu procentach, zawsze się tam gdzieś wy-, wy-, wykopsniemy, że tak powiem, ale war-, chodzi o to, żeby cały czas się trenować, żeby było coraz lepiej.
So is there still that many hands who wants to take five precepts?
<laughs> Także czy cały czas jest tyle rąk, które chcą wziąć pięć wskazań?
I think it's less hands now.
<laughs>
<laughs> Okay. So let's take the five precepts, and somebody has to request the five precepts. I cannot just give it to you.
Ktoś musi jakby o nie poprosić. Can we ask in English or should it be?
You can ask in English if you wish.
Okay, Bhante, can you please offer us the five precepts ceremony?
Mm-hmm.
Taking. <laughs>
What about the going for refuge? Should I do that?
And, and, and also can we take refuge with you?
Well, okay, if you insist.
Okej. <laughs> Okay. Także ja zapytałem właśnie Bhante, czy możemy proszę wziąć schronienia i pięć wskazań, i powiedział, dobrze, jeżeli nalegacie. <laughs>
And um, those who um, uh, are in with Piotr that they want to do that, please follow me after.
I ci, którzy chcą to robić, no to po prostu robimy to tak, że będziemy powtarzać po Bhante.
So put your hands in Anjali, like all good Buddhists do.
Że przyjmijcie ten gest Anjali.
And then um, I say the Namo Tassa three times, and then after I say uh, said it three times, then you follow after me.
Three times also.
Three times. So I say three times Namo Tassa.
And then we three times.
Then you do three times.
Okej, tutaj jest wyjątkowe, bo pierwsze jak jest to Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhasa, to Ajahn to mówi trzy razy. I dopiero po trzecim razie my też mówimy trzy razy.
Ready?
Gotowi?
Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa.
Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa.
Then we do one at a time. I do one, and then you repeat after me, going for the refuge.
Także teraz już raz. Raz Bhante mówi i potem my raz.
Buddhang saranang gacchami.
Buddhang saranang gacchami.
Dhammang saranang gacchami.
Dhammang saranang gacchami.
Sanghang saranang gacchami.
Sanghang saranang gacchami.
Dutiyampi Buddhang saranang gacchami.
Dutiyampi Buddhang saranang gacchami.
Dutiyampi Dhammang saranang gacchami.
Dutiyampi Dhammang saranang gacchami.
Dutiyampi Sanghang saranang gacchami.
Dutiyampi Sanghang saranang gacchami.
Tatiyampi Buddhang saranang gacchami.
Tatiyampi Buddhang saranang gacchami.
Tatiyampi Dhammang saranang gacchami.
Tatiyampi Dhammang saranang gacchami.
Tatiyampi Sanghang saranang gacchami.
Tatiyampi Sanghang saranang gacchami.
Ti saranagamana nititang. Now you say Ama Bhante.
Ama Bhante.
Well done. Okay, good. Now you're taking the, uh, going to refuge of Buddha, Dhamma, Sangha. And now I have to make sure I take give you the pri-, five precepts, other who knows wh-, what I'm gonna say, so I'm gonna read it from my computer.
Także te, teraz przyjęliście właśnie trzy schronienie w Buddzie, Dhammie, Sandze i teraz przejdziemy do przyjmowania pięciu wskazań.
Imagine if I would ordain you as a novice and then you cannot go home.
<laughs> Będę czytał, żeby się nie pomylić, bo wyobraźcie sobie, się stało, jakby na przykład teraz wyświęcił was na nowicjusza i już nie moglibyście pójść do domu.
You know, I can do that. <laughs> Anybody wants to take novice ordination, take priest? You do?
<laughs> Czy ktoś chce stać się nowicjuszem? <laughs>
Yeah, okay. That happens afterwards. Anybody have extra robes here? We can shave your heads and put your, give you robes.
To zrobimy już po wszystkim. Jak macie szaty, to zgolimy wam głowę i...
Okay, let's take the five precepts now as a, as a starter. So,
<laughs> Ale na początek przyjmijmy pięć wskazań.
all right, so one at a time. I'll, I'll try to do slowly, so if you can remember.
Także będziemy powtarzać tak po kawałku, żeby łatwo wam było zapamiętać.
Pana, panati pata veramani sikkhapadang samadiyami.
Panatipata veramani sikkhapadang samadiyami.
Adinnadana veramani sikkhapadang samadiyami.
Adinnadana veramani sikkhapadang samadiyami.
Kame sumicchachara veramani sikkhapadang samadiyami.
Kamesu micchachara veramani sikkhapadang samadiyami.
Musavada veramani sikkhapadang samadiyami.
Musavada veramani sikkhapadang samadiyami.
Sura meraya majjapamadatthana veramani sikkhapadang samadiyami.
Sura Daya Majapanana Samha Veramani sikkhapadang samadiyami.
Meraya majjapamadatthana veramani sikkhapadang samadhi. Well done, good job.
Dobra robota.
Okay, uh, now I give you a little blessing, and this blessing is just, uh, um, uh, it says about that these five precepts lead to happiness, they lead to wealth, they lead to nibbana, therefore you should purify your sila.
Sadhu, sadhu, sadhu. I właśnie teraz mam takie błogosławieństwo, które mówi o tym, że właśnie trzymanie tych pięciu wskazań prowadzi do szczęścia, do bogactwa i do nibbany.
And after that you say sa-, sadhu, sadhu three times, and you can bow three times if you wish.
I potem będziemy mówić trzy razy sadhu, sadhu, sadhu i zrobimy trzy pokłony, jeśli chcecie.
Imani pancha sikkha padani silena sukhating yanti silena bhoga sampada silena niputing yanti tasmang silang visodaye. Sadhu, sadhu, sadhu. Well done. Okay, now you can bow. Exercise.